Mamy tu Fordzika, silniczek 1.5. Proszę bardzo, jak silniczek ładnie pracuje. I to jest dieselek. Akurat jest po wymianie rozrządu. Pasek też został wymieniony. Rolki nowe. Napinacz. I czy nie mogą tak w Schmelzwagenu silniczki pracować tak ładnie? Tylko klekoczą jak te klekoty stare. Jeszcze tu kolega zrobi serwis, był olejowy. Karteczkę przyczepi, że jest wszystko w porządeczku, olej jest wymieniony. Naklejeczka też jest, rozrząd został wymieniony na nowy. Oczywiście odpowiedniej firmy, nie jakiś badziew chiński. Jeszcze ostatnie dolewanie płynu, sprawdzanie. Poczekam, aż silniczek się odpowietrzy i do klienta. I tak wyglądają naprawy silników PSA. Przeważnie jest rozrząd, jakieś napinacze i na tym się kończy. I to ja rozumiem. I silniczek niezażygany, czyściutki, wszędzie czyściutko, sucho, nic nie cieknie, nie ma tych spierdolonych rur, co w Schmelzwagenie.